Cześć! Mam na imię Ala i w dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak wykonać tulipany z krepiny. Skrawek czarnej bibuły nacinamy w pięciu miejscach, a następnie zwijamy każdy element. Na patyczek od szaszłyka nakładamy klej na gorąco i umieszczamy czarną bibułę. Bibułką oplatamy patyczek. Na końcówkę nanosimy klej i przytwierdzamy do patyczka. Z kawałków krepiny będziemy formować kształt płatków tulipana. Robimy to za pomocą nożyczek. Potrzebujemy łącznie siedem bądź osiem płatków. Każdy z tych elementów rozciągamy. Bierzemy patyczek z nałożonymi pręcikami, nakładamy klej w dolnej części i w tym miejscu umieszczamy jeden z płatków. Ponownie nakładamy klej i w taki sposób będziemy montować pozostałe części tulipana. Bierzemy zielony pasek bibuły, nakładamy klej na dolną część płatków i w tym miejscu układamy wspomnianą bibułę. Owijamy nią patyczek. Odcinamy, nakładamy klej i dociskamy. Z zielonej krepy stworzymy liść. Nacinamy go w dolnej części i w górnej.
Rozkładamy, nacinamy. Na patyczek nakładamy ponownie klej i w tym miejscu nakładamy liść. Obkręcamy wokół łodygi. Tulipan jest już gotowy. Z takich własnoręcznie zrobionych tulipanów możecie zrobić piękny bukiet i podarować go ukochanej kobiecie. Dzięki za dziś i do zobaczenia.